Witamy widzów potężnych meczyków. Mateusz Majak i Piotr Urban. Kłaniamy się nisko, ale zanim będziemy opowiadać Wam o tym, co wydarzy się w El Clasico, to powiemy, jak potężne jest nazwisko Urban w Hiszpanii, bo proszę <laughs> sobie wyobrazić, Piotrek się uśmiecha, to jest prawdziwa, autentyczna sytuacja z dzisiaj. Wchodzimy na recepcję do naszego hotelu, logujemy się, problem z pokojami, no ale kiedy Piotrek podchodzi do stanowiska i recepcjonista słyszy jego nazwisko, mówi: zaraz, zaraz, halo, halo, moment, czy ty jesteś synem Jana Urbana, bo ja pochodzę z okolic Osasuny, ja go doskonale pamiętam, wiem, że trenuje w Polsce, wiem, że prowadzi Górnika Zabrze i to jest historia prawdziwa, to się dzisiaj wydarzyło.
Halo, halo. No byliśmy, byliśmy w szoku, chyba nie tylko, <laughs> chyba nie tylko ja, ale prawda jest taka, że ja miałem wrażenie, że on ogląda Eleven, on ogląda Meczyki, Piłkarski Salon, no <laughs> wszędzie to oglądają.
Wszystkie programy z udziałem Piotra Urbana oglądane również w Hiszpanii. No ciekawie, ciekawie zaczął się ten dzień, ciekawie będzie również jutro. No skoro mówimy o potężnych rzeczach, to potężna, bardzo ważna informacja dzisiaj spadła, podawana między innymi przez Tomka Włodarczyka, który no twierdzi, to zresztą tak, wie więcej, no to jest, to jest normalne, tak, tak, tak z reguły jest.
My jesteśmy tutaj, Tomek jest tam i on wie więcej niż my. <laughs> To standard, tak.
No ale widzieliśmy już Roberta Lewandowskiego na treningu Barcelony. Dzisiaj wziął udział w zajęciach, zatem no to jest dobra informacja przed jutrzejszym El Clasico. Pewnie nie zagra od pierwszej minuty, w zasadzie na pewno, ale na ławce rezerwowych się znajdzie.
Tak, ale to, co jest ciekawe w tym wszystkim, to jest to, że w Hiszpanii przede wszystkim mówią, że to jest zasługa Roberta, że on bardzo naciska na trenera, że on chce być po prostu, że nawet jeśli musi być na ławce i zagrać dziesięć piętnaście minut, jeśli będzie taka potrzeba, no to on jest do dyspozycji i to, i to naprawdę cieszy. Też wczoraj, jak oglądałem nawet hiszpańską telewizję i zastanawiali się, który zawodnik jest najważniejszy dla Barcelony, czy to jest Pedri, czy to jest Frenkie, czy to jest właśnie Robert Lewandowski. Oczywiście mówię o tych, którzy w teorii są nie do dyspozycji, no to przede wszystkim mówili Frenkie i Robert, no bo jednak mówią, ok, Frenkie de Jong, prawda jest taka, że jeśli go nie ma i odkąd go nie ma, no to Barcelona gra troszkę gorzej, tak to, tak to wygląda, ale tam mogą dać kogoś, tak? Właśnie jest na przykład Fermin, który robi, robi furorę, ale w ataku no to już nie masz tyle jakości, jak jest Robert Lewandowski. Oczywiście może zagrać tam Ferran Torres, ale, ale to nie jest to samo.
No ale widzimy też, jak Barcelona czerpie ostatnio garściami wręcz z La Masii. No pojawiają się kolejni piłkarze prawie że hurtowo i nawet jak były jakieś problemy kadrowe, czy są dalej, to zawsze Xavi, też będąc odważnym, wiedząc, co może znaleźć w La Masii, na tych piłkarzy stawia.
Tak, i, i o to przede wszystkim chodzi, że trener Xavi jest odważny. W Barcelonie, jego drugi sezon, jest duża presja, tutaj zawsze jest presja i on nie ma problemu z tym, żeby brać zawodników. Przypomnijmy, dużo razy bierze zawodników nie z rezerw, tylko właśnie z tej drużyny U dziewiętnaście. Dlaczego? Bo oni są w treningu, trener ich widzi, widzi, że wyglądają dobrze. On przede wszystkim y, mówił o tym, że Jak patrzy w oczy tych zawodników, no to on widzi, że tam jest taka iskra, że oni praktycznie mówią, daj mi szansę, ja ją wykorzystam. I to jest, to jest bardzo ważne i dlatego potem mamy takie przykłady właśnie jak Yamal, jak Fermin i tak dalej. No przecież jest, jest Balde, który wydaje nam się już, że to jest weterana.
Od kilku sezonów co najmniej jakby grał w Barcelonie.
<laughs> Tak, a, a tak to wygląda i przede wszystkim no, dla mnie mega ciekawa historia z Ferminem, tak, bo w pewnym momencie wydawało się, że on już nie będzie grał w Barcelonie. To nie jest tak, że on od początku było widać, że będzie grał w jedynce. Dużo razy jest tak, że widzisz tych zawodników, wyróżniają się, a z Ferminem była sytuacja, gdzie go wypożyczyli, ale bardziej już tak myśleli o tym, że no to jest ostatnia szansa i może się nie udać, a tu chłopak rozwinął się przede wszystkim fizycznie, bo co do jego futbolu, do talentu to nikt nie miał y, żadnych y, wątpliwości. No i zrobił kawał dobry, dobrego sezonu w tamtym roku na trzecim poziomie w Hiszpanii. To jest niesamowite. Rok temu grał na trzecim poziomie w Hiszpanii, a dzisiaj zastanawiamy się, czy Fermin nie powinien grać w El Clasico od pierwszej minuty.
Od pierwszej minuty. No tak to się toczy, że ta historia jego na poważnie w Barcelonie zaczęła się w El Clasico, ale w sparingu, gdzie zdobył kapitalną bramkę i kto wie, może w tym najbliższym El Clasico też go zobaczymy od początku.
Ale wiesz, co jest najważniejsze? Że on był gotowy. I to jest, to jest kluczowe, bo jak mówimy też, że trener daje szansę, okej, trener może dać ci szansę, ale ty musisz być gotowy, ty musisz robić twoją robotę właśnie, żeby w tym momencie nie wiesz kiedy, a nawet taki sparring w Stanach może zmienić ci życie.
Jeżeli chodzi o El Clasico, to też takie rzeczy dookoła meczowe, może nie tylko stricte sportowe. No jeżeli ktoś chciałby sobie, Piotrek, kupić bilet na El Clasico, to powiemy tak, tanio to już, by, tanio to już było.
Niech nie podchodzi do nas. Nie, nie, no to nie, nie o to chodzi, ale ja byłem w szoku, jak przyjeżdżaliśmy na ten stadion, jak taksówka nam powiedział, że <laughs> ludzie też mówi, słuchajcie, na pewno jutro będzie dużo, dużo kibiców pod Spotify Camp Nou. Ja mówię, no jak? No, tak, no tak, po tym co zostało.
Po tym, co zostało ze Spotify Camp Nou.
Mówię, tak, tak, co tydzień w każdym meczu Barcelony, Barcelony tutaj kibice <laughs> myślą, że dalej tam, tam są mecze, także <laughs> miejmy nadzieję, że nikt się nie pomyli.
Nie no, jutro oczywiście komplet około pięćdziesięciu tysięcy e, ludzi, zatem spodziewamy się tutaj oczywiście fantastycznej atmosfery. Nie wiem, jakie wrażenie na tobie ten stadion olimpijski zrobił, no bo oczywiście to nie jest kolos, ale jak ja tutaj byłem pierwszy raz, to dużo lepsze niż się spodziewałem.
Wiesz co, ja czekam, czekam dalej, bo byłem na tym stadionie, ale też byłem w takiej formie, że jeszcze był pusty. Dlatego jutro mam nadzieję, że, że będzie głośno, że będzie po prostu dobrze, że będzie tak zwana la zabawa.
<laughs> Na to liczymy oczywiście, widzowie potężnych meczyków. To jeszcze na koniec pokażemy Wam może okładki hiszpańskich gazet. No to a propos Roberta Lewandowskiego, Milagro Lewandowski, czyli cud Roberta Lewandowskiego, ten powrót do zdrowia, powrót do zdrowia na El Clasico.
Ta jest ciekawa, co?
No i jeżeli chodzi o madrycką prasę, bo taką też nabyliśmy, plan sin Camavinga, chociaż wczoraj jeszcze w Hiszpanii informowali, że Eduardo Camavinga znajdzie się w wyjściowym składzie, że zagra prawdopodobnie na lewej obronie.
Ale dzisiaj mówili, że nie. <laughs>
Dzisiaj mówią, że nie, co będzie jutro, tego nie wiemy, chyba to tylko wie Carlo Ancelotti. Za moment też pojawi się tutaj w naszym studiu ulubieniec widzów meczyków, czyli Mateusz Święcicki, ale najpierw zostawiamy Was z wypowiedzią Ilkaya Gundogana, z którym właśnie rozmawiał Mateusz Święcicki.
Well, First of all, to have a good plan. I think we always have a good plan.
Po pierwsze, musimy mieć dobry plan, a to akurat mamy zawsze.
The coach always has a really good plan, you know, for all the games.
Nad tym pracuje nasz trener.
Um, and then play in a in a mature way. Try to stay calm.
Musimy grać w sposób dojrzały.
Don't be overly emotional.
Musimy być spokojni, nie możemy się przegrzać.
Uh, use the emotions, you know, for your own game, but in the right focus.
Musimy kontrolować nasze emocje.
And don't do easy mistakes, because uh, if you do easy mistakes, this kind of teams, they, they punish them immediately.
Trzeba dobrze się skoncentrować i nie popełniać łatwych błędów, bo jeśli je popełnimy, drużyna pokroju Realu Madryt nas ukarze.
You know, it's like Champions League knockout, knockout stages, um, or like finals. This kind, this kind of easy mistakes, uh, will get punished.
Real to zespół ze światowego topu.
And if we are able to, to do that, I have to say I am I'm, I'm, I'm really convinced, um, and confident that we will win the game.
Ale ja jestem spokojny i przekonany, że wygramy ten mecz.
No i są ludzie od kompromitacji, którzy nie potrafią piłki kilka razy podbić, a chcą komentować El Clasico. Pan Sebastian Chabiniak.
Pan Mateusz Święcicki.
Kłaniamy się i co? Trzeba się wytłumaczyć. No trudno, co robić?
No nie wyszło, staraliśmy się podbić jak najwięcej razy, ale z Mateuszem postanowiliśmy, że tak, przeanalizujemy to, przedyskutujemy, wyciągniemy wnioski i wrócimy silniejsi, to nam pozostało.
Przede wszystkim nie kłamiemy. Mogliśmy tego nie wyemitować, nie byłoby tego rejwachu, nie byłoby tej zadymy. Z drugiej strony myślę, że odebralibyśmy wielu osobom chęć napisania, że to jest nienormalne i tak być nie powinno, że ludzie nie potrafią kopnąć piłki dwa razy. Z drugiej strony, czy ktoś kiedykolwiek widział Włodzimierza Szaranowicza skaczącego na Wielkiej Krokwi albo Mikołaja Sokoła, który jedzie bolidem Formuły jeden i wykręca jakiś kozacki wynik? No nie, my uważamy, szanowni państwo, że żeby być e, dżokejem, to najpierw nie trzeba być koniem, to w nawiązaniu do Arrigo Sacchiego, ale dystans do siebie jest potrzebny każdemu, zwłaszcza dziennikarzom sportowym. Dystans między Barceloną a Realem Madryt w tabeli nie jest wielki. Wiemy, że Barca walczy potencjalnie o fotel lidera tabeli. I tak, mamy w tej rywalizacji kilka interesujących postaci. Pierwszą jest Ilkay Gündogan, który umie trzymać ciśnienie.
Tak, no bo ma też doświadczenie wielkich meczów. Derby Manchesteru, Der Klassikery, finały Ligi Mistrzów. Oczywiście Clasico doświadczył, ale latem podczas tego tournée. Mecz zresztą Państwu transmitowaliśmy w Eleven Sports jeden, ale to jest jednak inne doświadczenie grać za oceanem w El Clasico, grać mecz towarzyski, a inaczej wyjść właśnie w meczu ligowym, gdzie ta różnica w tabeli, tak jak powiedziałeś Mateusz, jest niewielka. Gündogan ma wszystko, żeby być liderem Barcelony w tym spotkaniu, szczególnie jeżeli ta drużyna jest trapiona tyloma problemami, chociaż mamy te najnowsze, bardzo pozytywne wiadomości o tych kolejnych trenujących zawodnikach w zespole Xaviego Hernandeza, no to jednak potrzebni są ci, którzy są tu i teraz w stuprocentowej formie, no a Niemiec do takich należy.
Niemiec ma też znakomitą strategię na to spotkanie. Po pierwsze wierzy w plan Xaviego, po drugie uważa, że nie trzeba się, nie wolno się przemotywować, bo wówczas piłkarze popełniają proste błędy, które bezlitośnie rywal wykorzystuje, a Real Madryt jest specjalistą od tego, żeby nawet najmniejszy, najłatwiejszy błąd, niewymuszony błąd swojego przeciwnika zamienić na bramkę, choć sam Gündogan w rozmowie powiedział nam, że on jest przekonany, że Barcelona to spotkanie wygra, bo też zważywszy na to, jak toczyły się różne klasyki, to na pewno znajdzie i w swojej pamięci, i w pamięci ludzi, którzy występowali w tych klasykach wcześniej, takie spotkania, w których Barcelona rządziła i dawała popalić Realowi Madryt. Z drugiej strony Real może powiedzieć: halo, halo, my przyjechaliśmy na Camp Nou i wygraliśmy bardzo wysoko w spotkaniu Pucharu Króla, więc często klasyki toczą się w oderwaniu po pierwsze od ligowych realiów, po drugie w oderwaniu od ostatniego meczu między tymi drużynami. Ja uważam, że poziom jest tak zbliżony, że czasami po prostu dyspozycja dnia, jeden mały błąd, jedno dobre bądź złe ustawienie determinuje później całe spotkanie i mamy figle.
No to jest sinusoida, bo w poprzednim sezonie Real wygrywa na Bernabeu, żeby potem przegrać w Superpucharze Hiszpanii, potem to, o czym mówiłeś, ta rywalizacja w Copa del Rey, by znowuż Barcelona u siebie w lidze wygrała po bramce Franka Kessiego w końcówce, ale też y, można uznać, że to jest po prostu takie gadanie, że w tym meczu nie da się znaleźć faworyta, ale nie, piłkarze też o tym bardzo często mówią, choćby Marc andre ter Stegen pytany ostatnio o Clasico powiedział, no to jest taki mecz, gdzie jest tyle jakości, że naprawdę małe rzeczy decydują o tym, że przegrasz albo wygrasz tę rywalizację i tak naprawdę chodzi o to, kto sobie z tymi małymi rzeczami lepiej poradzi, choćby z tym, żeby tych błędów nie popełniać właśnie w takiej rywalizacji, no bo tacy piłkarze jak Gündogan, którego wspomniałeś, jak Jude Bellingham, jak mamy nadzieję Robert Lewandowski, mamy nadzieję, że zagra, że będzie miał okazję znowu tego meczu posmakować, no to to są ludzie, którzy potrafią błędy rywala wykorzystać.
To wiadomo, że klasyki tworzone są przez piłkarzy, bo to oni pisali tę wspaniałą historię i klasyk potrzebuje wielkich gwiazd, potrzebuje postaci, które mają gigantyczny talent i być może są najlepszymi w swojej kategorii, w swojej dyscyplinie. I tak było przez lata, bo czy to był Ronaldinho, czy był to Cristiano Ronaldo, czy był to Zinedine Zidane, czy Leo Messi, to oglądaliśmy ich z wypiekami na twarzy. Ale klasyk tworzony jest przez masę ludzi. Po pierwsze, te sztaby dziennikarzy z całego świata, które tutaj przyjadą i my z Sebastianem możemy za naszą kamerą obserwować, ile osób już dziś jest zaangażowanych w to, żeby ten mecz się odbył. To są setki, jeżeli nie tysiące ludzi, którzy dokładają swoje małe cegiełki, by ta rywalizacja się odbyła. Ale oczywiście najistotniejsi są zawodnicy i szczerze powiedziawszy, to mamy olbrzymią satysfakcję, że dwóch piłkarzy będziemy oglądać po raz pierwszy w roli konfrontujących swoje siły. Z jednej strony Lamine Yamal, z drugiej Jude Bellingham. Gdyby ich kariery potoczyły się modelowo i Eleven Sports transmitowało przez lata Ligę Hiszpańską, a my mielibyśmy przyjemność tę ligę komentować, powiedzielibyśmy, mamy kogoś pokroju Cristiano i Messiego, to znaczy z tej samej półki, jeżeli chodzi o talent i potencjalnie tworzenie historii w klasykach.
W tym reportażu szykowanym przez Mateusza Majaka i Daniela Sobisa na temat Lamina Yamala pojawiają się takie głosy, że to jest talent na poziomie Leo Messiego, że to jest człowiek, który jeżeli odpowiednio wykorzysta swoją karierę, to właśnie takie liczby, takie trofea, taką legendę sobie zbuduje i, i osiągnie to wszystko, co Leo Messi. A Bellingham fenomenalne wejście oczywiście do Hiszpanii, ale wiemy, że mecz z Realem Madryt to jest jednak zawsze spotkanie, mecz Realu Madryt z Barceloną to jest zawsze takie spotkanie, na które kibice jednak bardziej spoglądają na takiego zawodnika, który ma wszystko, żeby być legendą tego klubu, no bo ma wszystko. Jude Bellingham jest na początku swojej drogi, ale to może nas, proszę Państwa, fascynować, bo trochę była Mateusz posłucha po tym Jak skończył się ten pojedynek Messi kontra Ronaldo, jeżeli chodzi o Clasico. Oczywiście te mecze cały czas kręcą, te mecze cały czas są ciekawe, cały czas wzbudzają ogromne zainteresowanie, ale jednak myślę, że El Clasico potrzebuje kraków, kozaków, ludzi, którzy ciągną za sobą publiczność i to są kandydaci Bellingham i Lamine Yamal.
Bellingham na pewno starszy, Bellingham bardziej doświadczony, Bellingham, mam wrażenie, już gotowy piłkarz. Lamine Yamal otoczony opieką przez Roberta Lewandowskiego czy Ilkaya Gündogana. Gündogan powiedział, że proces jest najważniejszy i to, żeby nie przeskakiwać pewnych schodów, które są naturalne w rozwoju zawodnika, ale też z drugiej strony, żeby nie mieć wobec nich takich piłkarzy jak Fermin, jak właśnie Marc Guiu, czy też Lamine Yamal przesadnych oczekiwań, żeby pozwolić im dojrzewać zgodnie z tym rytmem, którego się oszukać nie da, to są wciąż jeszcze dzieci, ale wiemy, że w futbolu na boisku te granice wiekowe się kompletnie zacierają i jak kiedyś powiedział Gavi, to są słowa, które rozbrajają zawsze. On ma większy strach przed porozmawianiem ze swoją rówieśniczką, którą spotyka na przykład na ulicy, a nie kiedy gra, powiedzmy, otoczony osiemdziesięcioma czy dziewięćdziesięcioma tysiącami ludzi. Swoją drogą ten stadion jest doprawdy urzekający, on pachnie i oddycha historią i, i na pewno robi lepsze wrażenie tutaj na żywo niż widziany chociażby w transmisji telewizyjnej.
A co do tych młodych piłkarzy F C Barcelony, to takie zdanie Ferrana Torresa, który ma dwadzieścia trzy lata i powiedział żartobliwie, ja się czuję stary w tej szatni, bo coraz więcej młodych zawodników wchodzi i tak, z jednej strony nie można ich przeciążać, a z drugiej strony mam wrażenie, że oni, ci młodzi zawodnicy Barcelony, są tak szalenie ambitni, że sami sobie naprawdę wysoko zawieszają tę poprzeczkę i starają się ją przeskoczyć i tak też pewnie będzie, jeżeli będą dostawali swoje szanse w meczu z Realem Madryt, bo widzieliśmy, jak ostatnio Fermin zagrał w Lidze Mistrzów, wiemy, co potrafi Lamine Yamal, ale też w Realu Madryt jest kilku głodnych, bo myślę, że taki Vinicius, który powoli wraca na ten swój najwyższy poziom i cieszy się z tego Carlo Ancelotti, Rodrigo, który na dobre musi się odblokować. Moglibyśmy tak, proszę Państwa, mówić i mówić, bo tu naprawdę jest wielu aktorów, którzy mogą na tej scenie, rzeczywiście urzekającej, odegrać świetne role.
No to puentując, jeżeli ktoś myśli, że mając powyżej trzydziestu lat człowiek może czuć się staro, to powiem jak Novak Djokovic, że trzydzieści sześć na przykład, jak w moim przypadku, to jest e, nowe dwadzieścia sześć. A ty ile masz lat?
No to ja mam dwadzieścia trzy w takim razie, skoro trzydzieści trzy to nowe dwadzieścia trzy.
Jak Ferran. No to szanowni państwo, pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy na studio o godzinie trzynastej do Eleven Sports jeden. Początek transmisji o szesnastej piętnaście. Niech to będzie wielki mecz.